Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj mamy 9 grudnia. Nasza choinka w końcu świeci. Okazało się, że mieliśmy trefny, jak to się nazywa? Zasilacz, tak. I szczęście w nieszczęściu. Mój mąż ostatnio kupił lampki takie, które możemy zawiesić na zewnątrz. No i mieliśmy zastępczy. No i wymienił jeden na drugi. No i teraz choinka w domu świeci, a lampek na dwór nie będziemy wieszać, bo mamy lipny zasilacz, więc tak. Co dzisiaj w planie mamy? Otworzymy zaraz kalendarze i chciałabym przetestować jeden trik na wieniec DIY, więc w międzyczasie jeszcze zrobię porządki w kartonach świątecznych, bo jeszcze ich nie ogarnęłam. Więc za chwileczkę przyniosę tutaj pudła, wyjmę z nich wszystko, przejrzę, co tam jest i po prostu zrobię ostrą selekcję, żeby ograniczyć ilość tych pudeł. No i w dalszej części filmu zobaczycie, na pewno widzieliście już w internecie, bo teraz na Facebookach, Instagramach i tych innych portalach społecznościowych jest mnóstwo właśnie takich projektów DIY świątecznych i przede wszystkim jednym z głównych jest właśnie ten, ale chciałabym go przetestować, jak to się mówi, na własnej skórze, więc zapraszam Was na kolejnego vloga. No to otwieramy kalendarz adwentowy Amelii. Tutaj
8,
Tomek już wskazuje, które pudełko ma być otwarte.
80, 9,
Tomek, co to jest za cyferka? A, tam 10. Dzisiaj 9, jutro 10. Nie mam pojęcia, co ci tam wsadziłam. Ale coś użytkowego widzę.
What is this? A, to jest pomadka.
Tak, to jest pomadka Carmex truskawkowa, żebyś sobie smarowała usteczka, żeby nie były suche. Mama też taką ma i sobie chwali.
Dobrze. Dobrze.
No to jak oceniasz zawartość do tej pory swojego kalendarza?
No jest bardzo dobrze. No fajne są rzeczy.
Co ci się najbardziej podobało do tej pory?
No właśnie, no nie wiem. No chyba te karty Pokémon, które mi się trafiły.
Aha, które były 6 grudnia, no tak. Włożyła się do klasera?
9,
Jeszcze nie, bo się ostatnio nimi bawiłem.
Tak, 9. Dzisiaj to pudełko Amelka otworzyła.
10,
Przed chwilą była mała katastrofa, bo mama <laughs> zabrała kalendarz, tak. No, a Tomaszek chce tutaj ostro liczyć pudełeczka, tak? No.
10,
Tak. Jakie jeszcze cyferki znasz? No. A swojego z czekoladkami nie chcesz?
1,
Nie, <laughs> widzicie, są lepsze i lepsze kalendarze, tak? To co, zamykamy, odkładamy, na jutro czekamy? Czy jeszcze trochę się bawimy?
5, 8, 3, Bye. Bye.
No bo jeszcze przez przypadek otworzysz Amelia, zobaczy, co jest w dalszym okienku. Jednak ten z czekoladkami? Ogarniemy? Tak? O, czekolady wypadają, ojeju. Ojeju, ojeju, czekolady wypadają. No. Ja, żeby otworzyć swój kalendarz, przeszłam do drugiego pokoju, żeby nie było krzyków. No i dziewiątka jest dosyć spora, więc myślę, że tam może być jakiś naszyjnik. I się nie myliłam. O, w dziewiątce jest taki naszyjnik z kółeczkiem. Na zwykłym takim srebrnym łańcuszku. Bardzo ładny. Prostota zawsze wygrywa. Mogę Wam od razu zaprezentować, jak wygląda naszyjnik na szyi. Piękny, bardzo prosty, do gładkich na przykład golfów super będzie wyglądać. I też nałożyłam kolczyki, które były chyba szóstego w kalendarzu, więc też są bardzo takie zdobne i w życiu bym nie powiedziała, że one są z kalendarza adwentowego, no i kosztują parę groszy. Jestem zwarta i gotowa, pudła przygotowane. Czas zobaczyć, co w nich jest tak naprawdę. Oczywiście te wszystkie pudełka, w których były światełka, bombki i tak dalej, muszę włożyć do jednego pudełka, żeby móc potem te, które są na choince, oczywiście schować z powrotem. No ale na pewno tutaj jest sporo rzeczy, których można się już tak naprawdę pozbyć. Albo na przykład przeznaczyć na dekorację ogrodu. Wiecie, co to jest? To jest girlanda, którą w sobotę chyba, czy w niedzielę miał rozwiesić mój mąż w odpowiednim miejscu, ale mam ją w ręku, więc chyba sama muszę to zrobić, żeby po prostu zawisła tam, gdzie jej miejsce. No i właśnie o takie siatki mi chodziło. Co ja mam teraz z tym zrobić? To jest girlanda, którą pokazywałam Wam kiedyś, jak uszyć na wizji. No i uszyłam właśnie takie filcowe ozdoby.
I po prostu, co ja mam z tym zrobić? Tutaj chyba od Cotton Ballsów mam takie bombki, które sobie zatrzymałam, żeby zrobić jakiś projekt DIY. Tutaj jest bombka pomalowana przez Amelkę x lat temu. Nie wiem, czy ten Mikołaj nadal świeci. O, świeci, więc ta jeszcze by mogła być gdzieś wykorzystana. Ogólnie poszukuję w tych wszystkich pudłach tego typu bombek. Bombek, które wiem, że już nie użyję, ale użyję je do tego dzisiejszego projektu. Zobaczymy, ile uda mi się ich zebrać i jak ogólnie ten projekt wyjdzie. Te bombki kupiliśmy bardzo dawno temu, no i już, że tak powiem, nie pasują mi do wystroju w żaden sposób. Kolejna moja siatka z projektami DIY, które są na moim kanale. Miałam w jednym roku taką choinkę, gdzie miałam tylko i wyłącznie przygotowane własnoręcznie ozdoby świąteczne, między innymi takie wianuszki albo z koralików takie laseczki, więc wiecie, jeśli chodzi o dekorowanie domu na święta, choinki i tak dalej, no to na pewno co roku chcielibyśmy mieć coś nowego, fajnego, ale co potem z tym wszystkim robić? Miejsca w piwnicy jest ograniczona ilość, więc trzeba jakoś podejść do tematu z umiarem, więc te ozdoby mają już swoje lata. Tutaj też znalazłam na wyprzedaży w Pepco chyba 2 lata temu nawet kupiłam za 2 zł takie dzwonki, które kosztowały 4 zł wcześniej i właśnie kupiłam je z myślą o tym, żeby powiesić je w ogrodzie. No i ogólnie na wyprzedażach właśnie poświątecznych też robię zakupy. No i potem mam takie siatki, które no, są do rozparcelowania na rok następny, więc jedziemy dalej z tym koksem, nie rozdrabniamy się. A pamiętacie, jak pokazywałam Wam szopkę betlejemską zrobioną z karmika? Więc w tym roku nie mam gdzie jej żywnie postawić, więc niestety przezimuję w kartonach, ale z takiego prostego karmnika możecie zrobić naprawdę bardzo fajną szopkę. Tutaj, jak widzicie, światełka nawet jeszcze świecą. Bez problemu dostaniecie figurki do niej, więc można zrobić sobie samemu szopkę betlejemską.
Okazuje się, że nie wszystkie białe ozdoby z pudeł wyjęłam, więc te serduszka białe, które kupiliśmy kiedyś w Castoramie i te kryształy z Pepco jeszcze sobie spokojnie dowieszę, bo widzę, że jest tam jeszcze trochę miejsca. Moje przemyślenie na ten moment? Robić bardziej przemyślane zakupy, jeśli chodzi o ten temat, bo na przykład skusiłam się, żeby kupić na promocji te oto bombki. Nie wiem, może kiedyś Amelii się przydadzą, ale ja na pewno swojej choinki nie ubiorę w te bombki, ale były takie piękne, takie duże, takie tanie. No to wzięłam. No i teraz zajmują mi miejsce w pudełku. No i muszę tutaj właśnie... Oj, jakie piękne bordowe też z Pepkacza. Te z Pepco były w zeszłym roku przepiękne. Myślę, że za rok zrobię sobie może bordowo-zieloną. Wszystkie srebrne bombki. Ogólnie większość bombek mam sztucznych. Tutaj mam akurat szklane. Te oraz te. To były jedne z pierwszych bombek, które kupiliśmy na nasze pierwsze mieszkanie tutaj. No i jeszcze trochę zostało mi tych z piórkami, które wieszałam na moją choinkę, ale na wszystkie tutaj, że tak powiem, gałązek mi nie starczyło, więc tu pudełko zostawiam. No i ogólnie, no, bardzo dużo tego jest. Muszę jakoś między tymi kartonami to rozparcelować i najchętniej jakby jeden karton w ogóle znikł, więc z czterech muszę zrobić 3 kartony. Powiem Wam, że już powoli widać koniec. Jest nadzieja na to, że faktycznie ten jeden karton pójdzie out. Znalazłam nasze stare kartki świąteczne, które dostaliśmy w ubiegłych latach i od mojej koleżanki ze studiów raz dostaliśmy taką oto kartkę. I powiem Wam, że zastanawiam się, czy nie zrobić jej tutaj zawieszki i nie przywiesić na drzwi, żeby kto do nas przychodzi, przeczytał sobie życzenia od nas bezpośrednio, więc wykorzystam tą kartkę drewnianą, wygrawerowaną właśnie w ten sposób. Więc za chwileczkę chyba z zawleczek od puszek takich, wiecie, aluminiowych zrobię tutaj zawieszki, albo nawet na klej na gorąco da radę zrobić taki sznureczek, więc albo staremu powiem, żeby wywiercił dziurki. O, jeszcze lepiej. Stary, szykuj wiertarkę. No i znalazłam jeszcze aniołki, które tak nie do końca mi pasują do wystroju. No mam tutaj kilka białych, tutaj te dwa, ale ogólnie jeśli chodzi o te aniołki, odkąd je mam, co roku wieszam je na choinkę, bo tak sobie umyśliłam, nadałam im rolę, to jest tata, to jest mama, to są nasze dzieci, <laughs> więc lądują na choinkę oczywiście.
Największa obawa, którą miałam, to było, czy lampki będą świecić, ale tak, świecą. Tak naprawdę nawet jej jakoś bardzo nie rozkładałam w palcach, więc tak jak była schowana do pudła, tak ją wyjęłam trochę, ułożyłam i jeszcze dodatkowo zawiesiłam tą metalową gwiazdę na środku.
3,
A tu nasz Destro Boy.
5.
Boy, <laughs> tak, robi to, co lubi najbardziej, czyli no w tym przypadku bombeczki poszły w ruch, te, które przygotowałam do zrobienia tego wieńca, więc za chwileczkę wszystko zbiorę do kupy i bierzemy się za projekt DIY. Właśnie przyszedł mój mikołajkowy prezent, który zamówiłam właśnie 6 grudnia. Są to wykroje na kolekcję In by Strefa. 4 super wyjątkowe wykroje. I dostałam pozdrowienia od Strefy. Dziękuję Wam serdecznie, jestem wzruszona. No to zabieramy się do pracy. W internecie było to bardzo, bardzo proste. Potrzebujemy wieszaka takiego drucianego. Musi być taki druciany. Jakieś bombki, ozdoby, które będziemy na ten wieszak odpowiednio uformowany zakładać. Więc zebrała mi się tutaj pokaźna ilość tych ozdób, więc zrobię sobie miejsce. Wszystkich na pewno nie użyję, ale zobaczymy. Jeszcze myślę, że przydadzą się kombinerki i nożyczki, żeby poodcinać sznurki przy bombkach. Rozpoczynamy tworzenie naszego wieńca od uformowania naszego wieszaka. Musimy go uformować jak najbardziej się da w koło, więc tutaj trzeba trochę siły w to włożyć. Jak to mówią, bez młota nie idzie robota.
Bez młota to nie robota. Już nagrywasz, to dobrze.
Tutaj te największe nierówności potraktuję młotkiem. No, chyba jesteśmy na drodze. Żeby przejść do kolejnego etapu tworzenia naszego wieńca. O, naprawdę wyszło mi nawet to kółeczko. Więc teraz musimy od Kręcić ten drucik tutaj przy tym haczyku, który się znajduje na wieszaku. Próbowałam to zrobić kombinerkami, ale po prostu wystarczy w palcach parę razy odkręcić i mamy wieszak rozłożony. No i teraz cały trik polega na tym, aby bombki po prostu na zawleczkach założyć właśnie na ten drucik. Tutaj może przez to skręconą część wieszaka być trochę trudniej, ale wystarczy właśnie troszeczkę okręcić bombkę tutaj na tym zakrętasie i powinno iść już to dużo łatwiej. Takie wykorzystanie starych bombek może Wam się przyda. No i nakładamy te bombki, najlepiej jakby były różnych wielkości tak naprawdę, bo wtedy po prostu będzie tak pękato tutaj, więc ja postaram się naprzemiennie te bombeczki właśnie duże, małe, różnokolorowe. Tutaj akurat chcę wykorzystać te bombki, które mam, dlatego kolorystycznie jakoś bardzo się nie skupiam na tym, jak ten mój wieniec będzie wyglądał w efekcie końcowym, ale ogólnie może być to ciekawe. Aha, i już tutaj widzę kolejny element. Bombki muszą mieć duży tutaj otwór, żeby przeszedł dosyć gruby tutaj ten drut, więc wybierając bombki do tego projektu musicie mieć to na uwadze, żeby to oczko jednak tutaj duże jednak było, aby móc to swobodnie wszystko zamontować. Ja teraz oddaję stery tej robótki mojej córeczce. Jeśli waszemu dziecku się nudzi, możecie spokojnie zatrudnić go do takiej pracy i stworzy naprawdę bardzo fajny wieniec.
Na chwilę obecną mamy tyle ozdób i one jak się tutaj nam skumulują, to zobaczcie, jak zaczynają się pięknie układać. No naprawdę ekstra. Więc ważne jest, żeby zastosować różne wielkości tych bombek, żeby osiągnąć jak najlepszy efekt. I musi być ich dużo. Powiem Wam też, że możecie użyć nie tylko bombek w kształcie okrągłym, ale na przykład gwiazdki, buciki też fajnie się tutaj sprawdzają. Więc wszystkie możliwe ozdoby, których tylko tutaj oczko u góry się zmieści przez drucik, mogą być do tego typu wieńca użyte. Poszłam po więcej bombek, bo jeszcze dosyć sporo mi tutaj brakuje, więc jedziemy dalej. Informacja jeszcze jest taka, że jeśli stwierdzicie, że tutaj brakuje Wam jakichś konkretnych ozdób, to tutaj przez ten haczyk tego wieszaka też bez problemu jesteście w stanie założyć ozdobę, więc zarówno z jednej, jak i z drugiej strony można nakładać bombki, więc jeden koniec wieszaka możecie dać jednemu dziecku, a drugi koniec wieszaka drugiemu dziecku i będzie sprawiedliwie. No to nakładam ostatnią bombillę na mój wieniec, który prezentuje się w ten sposób. Możecie stworzyć ombrę właśnie robiąc kompozycję, no przeróżne możliwości daje, a jest to naprawdę bardzo, bardzo proste. Więc teraz trzeba z powrotem skręcić górną część tego wieszaka. Skręcacie w tą samą stronę, w którą odkręcaliście i wtedy idzie to dużo, dużo łatwiej. Oczywiście nie zakręcimy tego idealnie tak jak było na początku, ale ważne, żeby się tutaj to złączyło. No to ja znalazłam taką srebrną kokardę, którą tutaj właśnie sobie zamontuję przy tym haczyku.
To ja na tle mojego nowego wieńca bożonarodzeniowego zakończę tego vloga. Dziękuję Wam serdecznie za dzień spędzony z nami. Mam nadzieję, że było miło i że zobaczymy się jutro w kolejnym vlogmasie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa!